Nagrywam ten początek, dlatego że mam już nagrany cały film, ale nie mam początku i końca. Dlatego cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj kolejny Harry Potter, dzisiaj zestaw w cenie outletowej, dorwany z outletu, dlatego ten pudełko niestety no nie nadaje się do kolekcjonowania, ale zostawiliśmy, żeby wam pokazać. Tak, z 256 na 181,30 my kupiliśmy w Media, coś tam, nie pamiętam którym. Sprawdzamy, nie ma na co czekać, nie ma co przedłużać. Idziemy na dół. Tak jak mówiłam, w naszym przypadku skrzynię udało nam się dorwać na outlecie, czyli niestety, chcąc nie chcąc, mamy kontuzjowane pudełko, które już nie wygląda tak pięknie, ale patrzcie, stara cena, outletowa cena, no git myślę, ale no pudełko traci na wartości, trudno. Tak, tu możecie sobie przyjrzeć się, jak wygląda pudełko z bliska. Z tyłu mamy umieszczone trzy pokoje. Tutaj, jak widzicie, możemy sobie unscenizować tiarę przydziału. Tutaj mamy przyjęcie powitalne uczniów, a tutaj mamy dormitorium. Bardzo, bardzo mi się to podoba, że możemy tak naprawdę robić z tym naprawdę sporo scenariuszy, możemy się tym bardzo dużo nacieszyć i na pewno jest to zestaw, który dedykowałabym dla początkujących. Ale o tym wszystkim przekonacie się, jak złożę całą skrzynkę. Jesteście ciekawi, jak wygląda nasza skrzynka? Tada!
Ale jaja, ale była moja reakcja to jest tak. Co?
No patrzcie, jaka ona jest śliczna! Tak, na początku przymocowałam mało naklejek, ale później doszło szaleństwo i myślę, że to szaleństwo wygląda tutaj dość w miarę spójnie, <laughs> załóżmy. Chciałam po prostu wykorzystać jak najwięcej. Mamy tutaj kluczyk. O, może zacznijmy najpierw od kluczyka. Tutaj mamy naklejkę z herbem Hogwartu. Taki oto kluczyk, który faktycznie działa, który widzicie teraz jest zamocowany. No i nie jestem w stanie otworzyć tej naszej skrzynki. Z boku prezentują się w ten sposób. Tutaj jak widzicie lub nie wiecie, to możemy sobie tym ruszać, jak w prawdziwej skrzynce. Dobra, i jeszcze zobaczymy sobie od tyłu. Widzicie, jest tutaj taka biblioteka, tu ściany. O, dopniemy sobie. I myślę, że nie ma co. Otwieramy. Ale to chyba ten... O! Patrzcie, jak tu jest pełno zapakowane aż po brzegi. Jak widzicie, póki co jest tutaj spory syfek, to kiedy otworzyliśmy tą drugą część skrzynki. Przejdźmy może do omówienia wszystkich elementów osobno, a dopiero później zrobię Wam jakieś przebitki na każdą ze scenek, ułożę to tak, jak nam Lego sugeruje. Jako pierwszy mebel omówimy sobie naszą witrynkę z jednej strony, a z drugiej strony po prostu ścianę ze świeczkami. Tak, w środku, co my tutaj mamy? Mamy dwie rzeczy aż, słuchajcie, dwie aż rzeczy. Chodź, wychodź.
Co to jest? Co to jest, proszę państwa?
Mapa. Patrzcie, jaki ładny nadruk. Wiadomo, znajomy, bo był w poprzednich zestawach, ale tak jak będę wspominać to już któryś raz w tym odcinku, super to jest, że dla osób, które dopiero co zaczynają kompletowanie swoich zestawów Lego Harry'ego Pottera, bo tutaj tak naprawdę mają podstawowe klocki, podstawowe nadruki, które <laughs> naprawdę się przydadzą. No i te elementy są bardziej takie ekskluzywne, można tak powiedzieć. Mamy tutaj jeszcze książkę. Tutaj niestety mamy naklejkę, jeżeli chodzi o zewnątrz, ale w środku mamy już tila 1x2. Proszę bardzo, tutaj jakiś eliksiry, fajna sprawa, fajna sprawa. No i jako taka szafeczka, która sobie będzie stała. Dobrze, że nie jest pusta, bo pusta też równie dobrze mogłaby być.
Hejka kochani.
Ale nie z nami te numery. Następnym mebelkiem, idąc od prawej, słuchajcie, to jest coś, co albo wygląda jak jakieś coś tam barek, jakieś napoje, nalewanie, albo cokolwiek z lekcji do eliksirów, albo jakieś inne rzeczy. Dajcie znać, na co wam to wygląda, chociaż wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Z tyłu mamy biblioteczkę, tutaj mamy też naklejki. No nie wiem, co to jest, fajnie wygląda, dodaje kolorku do naszego zestawu, więc dla mnie jak najbardziej. Następny mamy kominek. Kominek w sumie niczym szczególnym się nie wyróżnia, ale jest zrobiony taki bardzo minimalistyczny, prosty i w sumie nic nie wymagamy nic więcej od takiego kominka. I mamy jeszcze jedną taką witrynkę, tutaj oczywiście z tyłu świeczki, a w środku, uwaga, tu jest już coś, co jak ja bym się dobrała, to już by tego, uwaga, nie było. Mamy tutaj jakieś słodyczki, czyli fasolki. Mamy tutaj fasolki wszystkich smaków, bardzo, bardzo fajny i ładny klocek. No naprawdę wygląda rewelacyjnie, chociaż dajcie znać, czy jedliście już fasolki wszystkich smaków te z Harry'ego Pottera. Ja nie jestem zbytnio fanką, tak nie jestem, pewnie zdajecie sobie sprawę dlaczego, ale można by kiedyś wypróbować. Tutaj mamy takie coś, co nie wiem za co ma robić, ale dwa groszki po prostu, biały i przezroczysty i złoty. No i dzbanuszek. A, zapamiętałam, że tu było jakoś więcej tych słodyczy, a to no nie, to po prostu mamy taką witrynkę, ale fajnie znowu, że nie jest pusta. Lecimy sobie teraz do naszych czterech flag, takich, które widzicie z każdej strony. Tak to tak wam równo ustawić. Z jednej ze stron każda z nich jest taka sama, czyli widzicie okna i świece, a z drugiej strony każda wyróżnia się innym po prostu domem z Hogwartu. Kolejny mebelek do omówienia to weźmy sobie tą kanapę. Patrzcie, fioletowa, ładna, słodka kanapa dwuosobowa. Pod spodem znajdują się jeszcze takie szachy, które możemy sobie później wyjąć. O, Wyjąć szachy, to szachy są naklejką. Jeśli pytacie, to są naklejką, ale uważam, że bardzo fajny sposób tutaj, żeby ten zestaw był bardziej kompaktowy, idealnie się mieści. Teraz można sobie rozłożyć i popykać w szachy. Następnie przejdźmy do naszych stoliczków. Zobaczmy sobie najpierw pierwszy. One skonstruowane są w prawie identyczny sposób, tylko jak widzicie, one pod spodem mają takie kolorowe tile, które mają nawiązywać do domów. Tutaj widzicie w kolorystyce, jakiej są. Jeżeli chodzi o to, co jest na tych stoliczkach, to są tutaj, widzicie, jakieś ciasteczka, kubeczki, filiżanki, złote kielichy, kupa czy rogalik. No, ładnie to wygląda estetycznie. Dostajemy jeszcze jakieś krzesło. Tutaj mamy tila z nadrukiem Luny. Ale czad! To już mój drugi chyba w kolekcji, albo trzeci, ale fajnie, że się znajduje w tym zestawie. To jest zawsze ogromny, ogromny plus. Tutaj na naszej złotej skrzyni znajduje się jakiś tutaj kociołek. Kociołek, dobrze, dobrze.
Jesteśmy na miejscu.
A w środku naszej złotej skrzyni też są ciekawostki. I też nie dzieje się mało. Słuchajcie, skrzyni musicie mi pomóc to rozkminić. Słuchajcie, mamy tutaj Acid Popsy. Takie bardzo ładne, bo bardzo ładne tutaj. Widzicie, na tej główce zostały te nadruki zrobione. Podoba mi się. Ale nie mam też pojęcia, o co chodzi z tym. To tak miało być? Za co to ma służyć? Nie wiem. Nie wiem, może poduszka, może... Nie, no nie, wolę nie strzelać, bo czasami te moje strzały są bez sensu. Ej, jak ja to tu zmieściłam? Przecież mieściło się na styk. No nie. Przecież się mieściło, no. Proszę na początku pokazać, że skrzynka była zamknięta. I poproszę pana montażystę o pomoc w zamknięciu jej.
Nie tak szybko.
No, ładnie to wygląda estetycznie.
It's treason, then.
Do omówienia oprócz figurek została nam jeszcze, uwaga, sowa, która jest w takim grafitowym kolorze. Uważam, że też jest bardzo ładna i taki niespotykany ten kolor. Widzicie, sowa ma ze sobą list, więc może sobie latać i rozwozić, rozlatywać <laughs> liście. Co ja gadam w ogóle? Listy innym uczniom, tak. A tutaj, co jest jeszcze dla mnie mega ogromnym gigaplusem, jest tutaj tiara przydziału. I to taki śliczny odlew tiary przydziału. Taki śliczny. No jeju, no nie powiecie, że ten odlew nie jest przepiękny. Naprawdę bardzo się cieszę, że jest dostępny w tym zestawie. Jeżeli chodzi o wnętrze naszej skrzyni, widzicie tutaj z tej strony mamy takie kafelki w ten sposób umieszczone tutaj takie. Ogólnie to jest nasz pokój, w którym możemy sobie wyscenizować trzy scenki. Ja właśnie postaram się Wam je teraz odwzorować. Będziecie mogli sobie szybko zobaczyć, rzucić okiem. Zachowałabym się totalnie bezczelnie, gdybym za każdym razem hejtowała instrukcję Lego, a tym razem nie pokazała tego cuda. No patrzcie, no można, można, Lego. Lego naprawdę dobra robota.
That was a very intelligent decision.
No da się, pokazujecie, że się da. W środku przede wszystkim chcę Wam pokazać, słuchajcie, jakie tu są dostępne elementy. Taki szybki rzut oka możecie sobie zobaczyć. I tak, chciałam Wam chyba tylko pokazać to, że instrukcja jest ładna i że no patrzcie, nareszcie to wygląda, ale o! I tyle naklejek nam jeszcze zostało. To nie jest mało, dobrze, że to znalazłam, ale no nie mało naklejek nam zostało. Tutaj Wam pokażę też, w jaki sposób można sobie układać te nasze tile, które mają tutaj upodabniać nas do naszego domu. Różne, wiele sposobów, naprawdę masa sposobów. W zestawie dostajemy możliwość skomponowania swoich 6 minifigów tak, jak nam się podoba.
Good, Anakin, good.
Może i najciekawsza, ale na pewno nie jest to najrzadsza, najbardziej wyjątkowa figurka, bo ją chociażby mamy w gazetce czy w książkach poprzednich edycji, które były jeszcze przed flagami. Alternatywna buźka, fajnie, że są nadruki. Patrzcie, czekajcie. O. Nadruki tutaj z tyłu na tej kiecy mi się bardzo podobają, tym bardziej z przodu. No jest to ładna figurka, ale tak naprawdę już nią się trochę nudzę, przez to, że jest ona wszędzie i no wyszła im, ale ile można. Później będzie latało stado McGonagall i to może nie wyglądać dobrze. Zobaczmy teraz sobie naszych uczniów. Mamy tutaj 4 torsy i 4 gotowe zestawy, słuchajcie, do zrobienia 4 uczniów w domu. Tutaj macie idealnie pokazywane wszystkie elementy, które były tutaj dołączone do zrobienia uczniów. Dostaliśmy jeszcze jedną minifigurkę, a mianowicie chłopaka, który jeszcze nie został przydzielony do żadnego domu. Tak, no, o, mamy tutaj buźkę z okularkami. Może być to chłop, może być to baba, zależy co sobie stworzycie u mnie. W moim przypadku to taki chłopczyk. No co, myślę, że spoko, fajna sprawa, że dali tutaj właśnie taką figurkę, która nie jest zobowiązana z żadnym domem i jest jeszcze przed tą uroczystością przydzielenia do domu. To też jest taki słodki element, myślę. Nazwijmy sobie naszego bohatera może
Esteban Julio Ricardo Montoya de Rosa Ramirez.
Grzejnik. Mamy naszego grzejnika, słuchajcie, który potrzebuje domu i głosujemy w komentarzach, do którego domu go przyporządkujemy, czy to będzie Slytherin, czy to Gryffindor, a może Ravenclaw, czy Hufflepuff. Szybki rzut oka na scenkę, proszę bardzo. W celu zrobienia scenki z przyjęciem powitalnym musimy rozbroić naszą sofę.
Okej, i tak prezentuje się podana druga propozycja, podana dla nas przez Lego, jeżeli chodzi o tutaj wystrój. Jak widzicie, zrobiłam sobie takie dwa foteliki. Taki miał pomysł na nie Lego, jeżeli chodzi o rozłożenie kanapy. Zaraz muszę ją znowu złożyć, bo widzę, że w następnej scence potrzebujemy znowu tej kanapy. Ale dobrze, już nieważne. Jeżeli chodzi, patrzcie, oto tutaj mamy po dwóch stronach flagi domów. Tutaj mamy stoliczki. No, myślę, że spoko. Dobra, składamy ostatnią scenkę, czyli robimy dormitorium. Będziemy musieli złożyć jakoś łóżka. Ale te łóżka zrobić z tego. Myślicie, że z tych stoliczków zastosowanie jest tylko i wyłącznie jedno? Dobra, słuchajcie, zagadka się rozwiązała. Faktycznie w skrzyni są poduszki. No nie, no rewelacja, no patrzcie, o, to służy jako poduszka. O, cudowne. 2 sekundy i powstały nam dwa nowe mebelki. Jak widzicie tutaj te książki, które służyły... Tam nam wypadło coś z kubeczka. Książki, które służyły jako pod stołem. Tutaj po prostu leżały, służą jako pościele. Tutaj widzicie, mamy też różnego rodzaju kolory, żeby każdy mógł sobie stworzyć taką pościel, jaką chce. Ja was nie zdziwię, jaką ja wybrałam. Jeżeli chodzi o stołeczek, to jak widzicie tutaj propozycja wygląda w ten sposób. Tutaj mamy tą naszą księgę. Ups, zjeżdża mi to wszystko. No spoko, spoko, spoko. Chciałam wam pokazać, jakie meble z tego wychodzą. A tak przykładowo prezentuje się nasze dormitorium. Dobra, podniosę wam statyw, żebyście mogli sobie zobaczyć z każdej ze stron. Wcale tu nie ma tego i tego, tutaj nic nie widzicie. Tak wygląda nasze dormitorium, wygląda prześlicznie. Uważam, że jest prześliczne, przepiękne. O, teraz nie mogę postawić tego tak, jak było.
Co myślę o tym zestawie? Uwielbiam go, szczerze, naprawdę jest zarąbisty. Polecam go dla każdego, kto chce rozpocząć swoją przygodę ze zbieraniem Lego Harry'ego Pottera, ale też polecam go w formie prezentu. Słuchajcie, dajecie to i osoba robi sobie z tym, co chce. Czy to należy do jednego z czterech domów, czy to lubi sobie się po prostu bawić, czy to po prostu chce złożyć. Naprawdę super sprawa, polecam Wam ten zestaw. Macie jeszcze dużo tych wszystkich kolorków włosów i wszystkiego, naprawdę super części i myślę, że naprawdę się opłaca.